Skracanie i rozszerzanie ułamków zwykłych.
Dzień dobry. Dziś dowiemy się, czym jest skracanie i rozszerzanie ułamka oraz jak go skrócić i rozszerzyć.
Jaki to ułamek?
Jaki to ułamek? Zamalowana jest jedna część z dwóch, czyli to jest ułamek jedna druga. A ten? Zamalowane są dwie części z czterech, czyli dwie czwarte. Kolejne cztery części z ośmiu, czyli cztery ósme. Czy zamalowaliśmy różną powierzchnię tych kół? Nie. Wszystkie kawałki są dokładnie takie same. Znaczy to, że jedna druga równa się dwie czwarte równa się cztery ósme. Jedna druga równa się dwie czwarte równa się cztery ósme. Ale co z tego wynika?
Przez co musimy pomnożyć jeden, aby otrzymać dwa?
Oczywiście jeden musimy pomnożyć razy dwa, czyli liczniki mnożymy tutaj razy dwa. jeden razy dwa to dwa. Przez co mnożymy dwójkę, żeby otrzymać czwórkę? Również razy dwa. dwa razy dwa to cztery. A co się dzieje z mianownikami? dwa musimy pomnożyć razy dwa, żeby otrzymać cztery. A cztery znów mnożymy razy dwa, żeby otrzymać osiem. Spójrzcie, liczniki i mianowniki mnożymy cały czas przez taką samą liczbę. jedna druga równa się dwie czwarte równa się cztery ósme. Licznik i mianownik mnożymy tutaj przez taką samą liczbę. Jeżeli licznik i mianownik ułamka mnożymy przez tą samą liczbę, to znaczy, że rozszerzamy ułamek.
Ułamek po rozszerzeniu ma nadal taką samą wartość.
Dokładnie. Jedna druga to jest nadal tyle samo, co dwie czwarte i tyle samo, co cztery ósme. To jest cały czas zamalowany dokładnie taki sam fragment koła.
A co jeśli dzielimy licznik i mianownik?
Sprawdźmy. Mamy tutaj ułamek. Zamalowane są dwie części z sześciu, czyli dwie szóste. Tu zamalowaliśmy jedną część z trzech, czyli jedna trzecia. Te ułamki nadal są takie same. Nadal zamalowaliśmy dokładnie taką samą powierzchnię koła.
Sprawdźmy. Wiemy, że dwie szóste równa się jedna trzecia. Co musimy zrobić z dwójką, żeby zrobić z niej jedynkę? Wystarczy oczywiście podzielić ją na dwa. Czyli licznik spróbujmy podzielić na dwa. Teraz zastanówmy się, przez co musimy podzielić szóstkę, żeby otrzymać trzy. Również przez dwa. Czyli mianownik ułamka dzielimy przez dwa. Czy już wiecie, co to znaczy? Spójrzcie, co tutaj zrobiliśmy. Tutaj podzieliliśmy licznik i mianownik przez taką samą liczbę. Jeśli licznik i mianownik ułamka dzielimy przez tą samą liczbę, to znaczy, że skracamy ten ułamek.
Skracanie to takie zmniejszenie liczby porcji. Ciastko zamiast na sześć kawałków dzielimy na trzy.
Przejdziemy teraz do zadań z podręcznika związanych z rozszerzaniem i skracaniem ułamka. Zacznijmy od zadania pierwszego na stronie sto sześćdziesiąt pięć. Musimy każdy z ułamków zapisać w postaci ułamka o mianowniku sześćdziesiąt.
Mianownik jest na dole.
Zerknijcie na pierwszy przykład. Jedna druga równa się ileś sześćdziesiątych. Pierwsza rzecz to musimy zastanowić się, co się stało z tą dwójką, że zrobiła się z niej sześćdziesiątka. Czyli przez co musieliśmy pomnożyć dwójkę, aby otrzymać sześćdziesiąt. Czy już wiecie? Musieliśmy pomnożyć ją razy trzydzieści. Więc dokładnie to samo musimy zrobić z górą. jeden razy trzydzieści, a na dole zostaje sześćdziesiąt. Czyli jedna druga to inaczej trzydzieści sześćdziesiątych. Kolejny przykład, jedna trzecia. Aby z trójki zrobiła nam się sześćdziesiątka, musieliśmy tą trójkę pomnożyć razy dwadzieścia. trzy razy dwadzieścia to jest sześćdziesiąt. Dlatego górę ułamka również mnożymy razy dwadzieścia. jeden razy dwadzieścia to jest dwadzieścia, czyli dwadzieścia sześćdziesiątych. Kolejny przykład to dwie piąte. Żeby z piątki zrobiła się sześćdziesiątka, musimy pomnożyć piątkę razy dwanaście. dwa razy dwanaście to dwadzieścia cztery, więc dwie piąte to inaczej dwadzieścia cztery sześćdziesiąte. Przykład cztery szóste.
Aby z szóstki zrobić sześćdziesiątkę, musimy tą szóstkę pomnożyć razy dziesięć. Licznik ułamka mnożymy przez tą samą liczbę, czyli też przez dziesięć. cztery razy dziesięć to czterdzieści, więc cztery szóste to inaczej czterdzieści sześćdziesiątych. Jeszcze jeden przykład, dziewięć piętnastych zrobimy z mianownikiem sześćdziesiąt, a pozostałe przykłady zamienimy na licznik trzydzieści sześć. Dobrze, więc dziewięć piętnastych. Przez co mnożymy piętnaście, aby otrzymać sześćdziesiąt. W sześćdziesiątce mamy cztery piętnastki, więc licznik również mnożymy razy cztery. dziewięć razy cztery to trzydzieści sześć, więc dziewięć piętnastych to trzydzieści sześć sześćdziesiątych. Przejdziemy teraz do przykładu B i pozostałe ułamki zamienimy na ułamki o liczniku trzydzieści sześć.
Licznik jest na górze.
Spójrzcie na ten przykład. Mamy dziewięć dwudziestych równa się trzydzieści sześć, ale nie wiemy czego. Co zrobić, aby z dziewiątki otrzymać trzydzieści sześć? Musimy pomnożyć razy cztery. dziewięć razy cztery to trzydzieści sześć. Dół również mnożymy razy cztery. dwadzieścia razy cztery. Ile to jest? dwadzieścia razy cztery to oczywiście osiemdziesiąt. Więc dziewięć dwudziestych równa się trzydzieści sześć osiemdziesiątych. Mamy jeszcze tylko cztery przykłady. dziewięć dziesiątych. Wiemy już, że dziewięć mnożymy razy cztery, aby otrzymać trzydzieści sześć, więc tutaj to, co jest na dole, również mnożymy razy cztery. Czyli dziewięć dziesiątych to inaczej trzydzieści sześć czterdziestych. trzy dwunaste. Aby z trójki zrobić trzydzieści sześć, musimy tą trójkę pomnożyć razy dwanaście, bo trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć. Dlatego mianownik ułamka też mnożymy razy dwanaście. dwanaście razy dwanaście to sto czterdzieści cztery, czyli trzy dwunaste to inaczej trzydzieści sześć sto czterdziestych czwartych. sześć piętnastych. Aby z szóstki dostać trzydzieści sześć, mnożymy razy sześć, bo sześć razy sześć to trzydzieści sześć.
Dół, czyli mianownik, również mnożymy razy sześć. piętnaście razy sześć to dziewięćdziesiąt. sześć piętnastych to trzydzieści sześć dziewięćdziesiątych. Ostatni przykład, dwanaście trzydziestych. Aby z dwunastki dostać trzydzieści sześć, musimy tą dwunastkę pomnożyć razy trzy. dwanaście razy trzy to trzydzieści sześć. Więc teraz mianownik ułamka, czyli to co na dole, również pomnóżmy razy trzy. trzydzieści razy trzy to dziewięćdziesiąt. A więc dwanaście trzydziestych to trzydzieści sześć dziewięćdziesiątych. Przejdziemy teraz do zadania drugiego. W tym zadaniu musimy te ułamki skrócić do ułamków nieskracalnych, czyli do takiej postaci, żebyśmy nie mogli tego skrócić jeszcze bardziej. Zrobimy razem cztery przykłady. Zacznijmy od dwadzieścia pięć czterdziestych piątych. Spójrzcie, przez co możemy podzielić licznik i mianownik. Pierwsza liczba, która mi rzuca się w oczy, to pięć. dwadzieścia pięć możemy podzielić na pięć, czterdzieści pięć również możemy podzielić przez pięć. Podzielmy. dwadzieścia pięć na pięć to pięć, a czterdzieści pięć na pięć to dziewięć. A więc dwadzieścia pięć czterdziestych piątych to inaczej pięć dziewiątych. Kolejny przykład, szesnaście dwudziestych czwartych. Obie liczby są parzyste, więc przez co możemy podzielić? Na pewno przez dwa. szesnaście na dwa to osiem, a dwadzieścia cztery na dwa to dwanaście. Ale to jeszcze nie koniec. Nadal mamy liczby parzyste, więc nadal możemy podzielić je na dwa. osiem na dwa to cztery, a dwanaście na dwa to sześć. Ale to dalej nie koniec. Nadal są liczby parzyste, więc znów podzielmy je na dwa. cztery na dwa to dwa, a sześć na dwa to trzy. I teraz to już jest wreszcie koniec tego przykładu, dlatego że dwa i trzy nie mają już żadnego wspólnego dzielnika. Nie ma takiej liczby, oprócz jedynki, przez które mogłyby się obie podzielić. Moglibyśmy szesnaście dwudziestych czwartych od razu skrócić przez osiem, czyli szesnaście podzielić na osiem i dwadzieścia cztery podzielić na osiem. Ale jeżeli zrobimy to krok po kroku, również jest dobrze. Kolejny przykład, siedemdziesiąt pięć setnych. Przez co możemy podzielić? Na przykład przez pięć. siedemdziesiąt pięć na pięć to piętnaście. sto na pięć to dwadzieścia. Ale to, co dostajemy, również możemy podzielić jeszcze na pięć.
piętnaście na pięć to trzy, a dwadzieścia na pięć to cztery. Otrzymamy trzy czwarte. Zobaczcie, mogliśmy też siedemdziesiąt pięć podzielić od razu przez dwadzieścia pięć. Tak samo sto mogliśmy od razu podzielić na dwadzieścia pięć. Również dostalibyśmy trzy czwarte. Ale możecie to zrobić tak, jak jest Wam wygodniej. Czy zrobicie to powolutku, dzieląc sobie po kawałku, czy zrobicie to dzieląc od razu przez dużą liczbę i jeden i drugi sposób będzie dobry. Ostatni przykład, który robimy razem, to sto dziesięciotysięcznych. Co możemy tu zrobić? Pamiętajcie, że jeżeli skracamy, znaczy jeżeli dzielimy liczby z zerami przez liczby z zerami, to tak naprawdę możemy zabrać sobie od nich zera. Więc tutaj podzielmy przez sto, aby pozbyć się tych dwóch zer. Na górze zostaje nam jedynka, na dole zostaje nam sto. Więc sto dziesięciotysięcznych to inaczej jedna setna.
Jeśli chcecie, spróbujcie zrobić pozostałe przykłady. Praca domowa.
Praca domowa to zadania jeden i sześć na stronach sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt pięć w ćwiczeniach. Powodzenia!